Fuck sanitizing, 'cause I'm a virus. So dirty like the old Osiris. I never tiptoe when I'm on papyrus, 'cause my words bleed through, band-aids can't hide this.
Siemanko, z tej strony n3jxiom, witam się z wami w takim malutkim otwieraniu paczek. Dlaczego taki mały? Takie małe? Ponieważ jest szczęśliwa godzina i postanowiłem sobie, że mogę otworzyć kilka paczuszek. Okej, lecimy. Paczuszki za 15k. Myślę, że będzie coś... Można będzie coś trafić. Fabregas! Tak jest! No! I takie paczki to ja mogę przyjmować. Okej, dobra, jest całkiem ładnie jak na początek, nawet... Rzekłbym, że całkiem, całkiem. Tylko chciałbym jeszcze coś tutaj zobaczyć, co tutaj jeszcze jest. Menedżer na 3-5-2, nie wiem, czy to pójdzie. To możemy wystawić na 105. Tempo obronna, shit. Komu damy tempo? Wiem, komu damy. Gomezowi. Kupiłem ostatecznie Gomeza, co zresztą mogliście już chyba widzieć wcześniej. Kupiłem Gomeza i naprawdę się świetnie spisuje, mimo tego tempa, to naprawdę gra mi się nim bajecznie. Okej, Matip, trzymaj. Kondycja pójdzie do jednorazowych. A te kontrakty możemy wystawić na aukcję. Czemu by nie? Z pewnością pójdą. Kontrakty zawsze idą, nie ma takiej opcji, że ci kontrakt nie pójdzie, więc pamiętajcie o tym. Zawsze jak się wam trafi jakikolwiek kontrakt, nawet brązowy, to wam pójdzie. Tylko że brązowe po prostu pójdą po jakimś, no, dłuższym czasie. Okej. Jeszcze tą modyfikację możemy też wystawić. Shit, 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 shit. Stroje Liverpoolu, czemu by nie? Wystawimy też. No jest, Fabregas, chodź do klubu. Mafię. Shit. Nie wiem, czy to jest coś interesującego. <clears throat> Dobra, nic to. Na szybką sprzedaż i lecimy dalej. Fabregas, jak na początek całkiem ładnie. Okej, kolejna paczka za 15k. Kto? Chyba jakiś Rusek albo coś, te klimaty. No, Gluszkaków, tak jest. A się trafiły błyszczące kontrakty. Wow! Tak jest! O tak! Duplikat Jonesa jeszcze pod naszą formację. Idź na szybką akcję, stary. O tak! Dobra! Mogę od razu stwierdzić, że jak na razie jest to najlepsze otwieranie paczek, bo dwie paczki się nam zwróciły za pierwszym razem. Idź na szybką aukcję za... nie wiem, ile możesz pójść. Idź za... No w sumie 5,5, czemu by nie? O tak, o tak, o tak!
Nareszcie, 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 nareszcie. Dobra, nie mogę mówić, że nareszcie, bo już się nam trafiło coś dobrego. Ale to tak niemiłosiernie drogo chodzi, że to jest masakra. Okej, kondycja zespołowa to też całkiem ładnie chodzi. Te kontrakty oczywiście też na szybką aukcję, ale odrobinę drożej, abym na nich nie stracił. Shit! Dobra, mniejsza z tym. Okej, powystawiajmy sobie wszystkie kontrakty. Muszę powiedzieć, że jak na razie bardzo dobre otwieranie paczek. Już mi się zwróciły paczki. Obie. Nie wiem tylko, ile Fabregas chodzi, ale na pewno nie jest to jakoś tanio bardzo. Okej, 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 okej. Stroje Interu możemy dać też na szybką aukcję, a reszta na szybką sprzedaż niech leci. I lecimy dalej. Ile mamy jeszcze paczek do końca? Pozostałe paczki 3. 3 paczki. 3 paczki. Lecimy. Co mamy? <coughs> Tulan. Chyba tutaj jakiegoś szału nie ma. Oj, zdecydowanie nie ma. O, Tytoń się nam trafił. Taki polski akcent w odcinku. Kontrakty, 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 kondycja, strzelanie główki 5, 3, 2. Nie, tutaj nic nie ma ciekawego. Dobra, zboostujemy sobie całą drużynę z Bundesligi. Strzelanie. Komu damy strzelanie? Masz Miller. Czemu by nie? Kondycja zespołowa również na szybką aukcję. Kontrakty. Tradycyjnie kontrakty zawsze. Świetnie, ustawiłem tam, żeby było 300 minimum. Okej. Ej, jeszcze tutaj mamy... Dobra, reszta na szybką sprzedaż. Co tam? Okej. I przedostatnia złota paczka specjalna. Co mamy? Subotic. Jakoś szału nie ma, dupy nie urywa, ale też jakoś specjalnie źle nie jest, nie narzekajmy. Jest to nasz duplikat. Jakie tutaj modyfikatory? Nie no, z modyfikatorami to też nie ma szału. Wystawimy go na 650. <clears throat> I idź się sprzedać. O! Do wszystkich cech. To może całkiem ładnie nam przy jakiegoś zawodnika ładnie podrasować. Okej, Gundogan. Czemu by nie?
Okej, pamiętam, jak na początku grałem w Ultimate i się myliłem z kontraktami i kupowałem strasznie tanio i się cieszyłem. Hurra, mam tanie kontrakty! Później się okazywało, że są to kontrakty dla menedżera. Tak, super. Dobra, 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 ale mniejsza z tym. Szybko, szybko wszystko tutaj wystawiamy, co można tak wystawić i zarobić na tym jakoś. A reszta szybko sprzedaż. I lecimy dalej, lecimy dalej. I ostatnia paczka dziś. Czy będzie znowu mocny akcent na zakończenie? Zobaczmy. Cisse. Djibril Cisse czy Papis Demba Cisse? Matko boska, Cisse, ty chyba na serio chcesz do naszej drużyny. Cały czas się nam trafiasz w paczce. Cały czas. I cały czas cię nie mogę sprzedać. Bystrow, możesz pójść, możesz pójść, masz całkiem ładne tempo, może cię ktoś kupi. Z tego co wiem, robią składy pod ligę rosyjską. Jakie tutaj modyfikatory? Dupa, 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 dupa. Nic ciekawego, nic ciekawego, tylko kontrakty tutaj mamy. Okej, powystawiamy sobie jeszcze wszystko na tą wymianę. Okej, okej. I co mamy? Przedostatni kontrakt. I moi drodzy, to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się wam podobało. No trafiliśmy w sumie jakiegoś zawodnika. Żal. Aha, dobra, jedną wysłałem na wymianę. Dobra, więc co, to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się wam podobało. Mi jak najbardziej. Trafiliśmy Fabregasa. Zobaczę sobie później, ile on jest wart. No i wystawię go tradycyjnie na sprzedaż. Ja się z wami żegnam. No i na razie.